No siemanko, widzimy się dzisiaj. Dzisiaj jest przed nami dzień pełen pracy i właściwie materiały, które będą teraz się pojawiać, to będą swojego rodzaju vlogi, bo powiem wam, za dużo jest rzeczy, za dużo jest do nagrywania. To wszystko, żeby komponować z tego jakiś dany odcinek typu, nie wiem, bielenie czy cokolwiek, będzie po prostu zbyt długo trwało, bo na przykład bielenie całych budynków no nie trwa jeden dzień nagrywkowy, tylko to trwa z półtorej tygodnia, załóżmy, w, jak to wszystko zliczyć. No i od teraz będą się po prostu pojawiać takie vlogi z tego miejsca, więc witam was na dzisiejszym, a dzisiaj działamy z tym pomieszczeniem, no ale nie wiecie jeszcze, co tutaj wpuszczamy. Zdradzę wam za trzy, dwa, jeden. No słuchajcie, nie będę każdego już trzymał w niepewności, bo trzeba zdradzić, co tutaj planuję wrzucić, co tu będzie. Moi drodzy, jak dobrze wiecie, rozwijam się od kilku lat w drobiu, no i drób tutaj też będzie. Będzie tutaj rozwinięcie stada niosek na jajka spożywcze. Jak wiecie, mam swój jajomat, postawiłem. Te jajka schodzą, klienci się cieszą dobrym smakiem jajka, jajkiem. Ja jestem zadowolony, że mogę naprawdę tworzyć coś takiego. I kurczę, powiem wam, nie zamykam się na resztę inne zwierzęta, ale też pytanie, co może być trzymane z czym. Wiem, że są pewne konflikty niektórych zwierząt, ale nie będę tutaj się rozpowiadał. Chcę wam tylko powiedzieć, że te pomieszczenie za tydzień czasu należeć będzie do ponad trzystu sztuk drobiu. Tak, dobrze słyszycie, wlatuje tutaj ponad trzysta niosek. Wszystko trzeba przygotować, trzeba przygotować grzędy na trzysta niosek, trzeba przygotować gniazda, trzeba zakleić okna, trzeba uszczelnić szpary, trzeba wszystko, wszystko, wszystko zrobić. I ja wiem, czasu nie ma dużo, ale trzeba się brać, nie gadać yy, i jeszcze w tym wam to wszystko nagrywać, ale dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie, mam nadzieję, że wam się to przyjemnie ogląda. I może wam powiem, co zakupiłem i co z czego będziemy robić, bo naprawdę jest to ciekawe. Tymczasem nie przeszkadzam, no i po prostu zapraszam was do vloga, bo na pewno będzie się to przyjemnie oglądać. Dzisiaj mamy kilka zadań do zrobienia. Zapraszam was. Okej, te łaty, jak widzicie dobrze, one posłużą nam, żeby zrobić sobie podstawę pod grzędy. Jak zobaczycie tutaj, tu będziemy szli tak, tak Pod skosem tak i grzędy. Czyli te boksy przydadzą nam się, bo będzie tu po prostu mm, większa część obornika, która wiadomo głównie produkuje się podczas nocy, bo kury tutaj śpią i będą one sobie tutaj siedziały, no i będą tutaj e, na grzędach sobie spały. Tych grzęd tutaj jeszcze nie liczyłem dokładnie, ale myślę, że te trzysta tu właśnie wejdzie akurat. Pomieszczenie jest przystosowane do większej liczby, bo jak widzicie, no nie jest małe. No i kurczę, na pewno wiemy, że te trzysta sobie tu usiądzie na spokojnie, ale no ja muszę się brać do roboty, bo samo się to nie zrobi, ale pokażę wam jeszcze, jakie są plany co do reszty rzeczy, czyli chociażby okna, czy cokolwiek innego. Warto wspomnieć, że wapnowanie jeszcze tu nie jest dokończone, ale jakby najważniejsze jest zrobione, tam mogę już sobie działać. Jeszcze tutaj no trzeba będzie trochę poprawek nanieść, ale swoją drogą jest już prawie fajnie. Działamy dalej. E, mamy materiał na grzędy, szkielet, konstrukcja. Tu mamy podgrzędy, takie widzicie, cieńsze. A tutaj z kolei, moi drodzy, patrzcie, jaka to jest siatka. Patrzcie to. Patrzcie, nie da się prawie że zgiąć. O takie coś mi chodziło. Była nie tania dosyć, ale powiem wam szczerze, idealnie się nada na okna. dwa i pół centymetra, przez co ochroni nas to przed nieprzyjemnymi zwierzakami, które mogą nam tutaj niszczyć e, całą hodowlę. Więc wszystkie te kraty właśnie też dzisiaj pójdą na okna. Będą docinane, a tutaj będą przykręcane, zobaczycie jeszcze w jaki sposób, na te właśnie okna. Obojętnie, czy jest szyba, czy nie ma szyby, wszystkie będą zabezpieczone, no bo muszą być zabezpieczone w razie jakiejkolwiek, jakiegokolwiek ataku, czy cokolwiek. Yy, tą kratę będziemy dzisiaj stawiać, ale pozwólcie, że zacznę się wyładowywać i zaczniemy od grzęd, żeby grzędy już sobie zakończyć, a przynajmniej zacząć. Pokażę wam, co tutaj mam. Mam ze sobą piłę ukośną. Przyda ona nam się, żeby tu wszystko fajnie robić. Mamy ze sobą różne narzędzia tutaj do cięcia tej siatki grubej. Tutaj mamy do otworów, żeby przymocować tą siatkę w kołki, wiertła, kołki różnego rodzaju, tarcze. No i tutaj, moi drodzy, mamy resztę, czyli e, kabel trzy razy dwa i pół, e, który posłuży nam za doprowadzenie prądu, gdzie tylko go chcemy. E, przymocowanie kabla do ściany, czyli takich sto sztuk e, uchwytów wbijanych, więc łatwo będzie to sobie przymocować. To jeżeli chodzi o to. Tutaj mamy różne kastoramowe wkręty, tutaj mamy kołki, które posłużą nam na mont-, za montaż, e, za montaż po prostu okien, znaczy siatki. Tutaj mamy z kolei inną sferę, czyli e, pułapki na szczury.
Mam trochę tego, jak widzicie, jakieś ślepy różnego rodzaju, coś tego typu, jakieś trutki, nie trutki, różne rzeczy, więc to jeżeli chodzi o to. I tam jeszcze mamy kabel internetowy, który też tutaj będzie jako ochrona terenu, monitoring i w ogóle. E, więc jak widzicie, zakupów jest mnóstwo, a roboty jeszcze więcej, bo zrobić zakupy już było ciężko, żeby to wszystko, wiecie, policzyć, dobrać, e, a to wszystko teraz przygotować jeszcze będzie cięższe. Ale spokojnie, damy radę, e, tym bardziej, że mam motywację, także działamy. No i co? I te pomieszczenie dzisiaj trochę się zmieni i myślę, że różnica będzie widoczna gołym okiem. Zabieramy się za grzędy, a Was zapraszam do oglądania po prostu. Dobra, dobra, pierwsze otwory już mamy. Otwór w łacie, otwór w betonie, tu sobie idzie kołek. O, mam nadzieję, że wejdzie, zaraz tak, wejdzie. Tu sobie idzie kołek, przymontowujemy to, poprzeczne i lecimy dalej. Lecimy, nie ma czasu, kurczę, działamy szybko, vlog będzie energiczny i do działania. Każdy vlog przyniesie coś nowego. Patrzcie, patrzcie, co jest grane. Mamy już jeden stelaż i lecimy z przykręcaniem samych grzęd. No i lecimy do końca. Patrzcie, ile ich wyjdzie. Trochę tu będzie.
Jedna. O, tutaj jedną daję z początku tak, żeby kurcze mi nie siedziały na tym, żeby było im tu ciężko i siedziały typowo na tym, żeby to się tak nie brudziło, ale to tam, wiecie, mniejsza. Tu lekka konstrukcja i lecimy dalej z tematem. No, e, dużo pracy przed nami, ale bardzo dobrze. Dobra, mamy chwilę przerwy, wkrętarka akurat się ładuje, zaraz wam pokażę efekty, jakie póki co zostały zrobione. No mamy już prawie połowę e, grząd. Tak, póki co usiądzie tutaj o tak, póki co, co usiądzie tutaj około sto dwadzieścia kur, na szybko licząc. A teraz bierzemy się za tą sztywną siatkę, tniemy ją na potrzebne fragmenty. Oj, sorry, uważaj. Na potrzebne fragmenty. No i co? Lecimy, tniemy i się nie zastanawiamy. Działamy. Koniec.
Ostatnia.
Ostatnie cięcie. Koniec. Arek pociął wszystkie siatki, siatki, no bardziej krata. Już, no siatko krata. Wszystkie siatko kraty na okna. Wyszło ich ile, Arek? dwadzieścia jeden?
dwadzieścia jeden sztuk.
dwadzieścia jeden sztuk. I teraz tak, szybko licząc, mamy kraty, chyba nie na cały budynek, bo okien jest, czekaj, z jednej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ty, chyba na cały budynek będzie.
Powinno starczyć.
dwadzieścia okien chyba tu jest. Patrzcie, no kurczę, idealnie. Więc mamy kraty na cały budynek, my z Arkiem działamy. Jest godzina, która?
Pół do ósmej.
W pół do ósmej mamy. A patrzcie, jak tu moje posunięcia idą. No też idą, nie? Też idą. Kurczę, patrzcie, tutaj mamy połowę, tutaj. Połowa jest skończona, czyli dokładnie ile tu nam wejdzie kur? No tak przeliczam, że około te sto pięćdziesiąt wejdzie. No i robię dla kolejnych stu pięćdziesięciu, łącznie dla trzystu, tak, tak na mniej więcej na oko mówię teraz. Dokładnych liczb nie znam i patrzcie, i teraz zastosowałem coś takiego, żeby ściany się tak nie brudziły. Tu przerwa dwadzieścia centymetrów. Od tamtej ściany grzędy nie ma do samego końca. No widzicie, no jest tak no prawie do samego końca. Tam też mamy zachowany odpowiedni wymiar i patrzcie, jak idealnie kończymy. Też nie dwudziestoma, siedemnastoma centymetrami. Także wyszło naprawdę, wychodzi naprawdę super.
My działamy dalej. E, grzędy widzicie, no dzisiaj będą skończone, na pewno. Kraty pocięte. No i lecimy dalej. O, tam mamy pułapki na szczury. Patrz, Arek, ile ich. Siedem sztuk. Słuchajcie, lecimy właśnie odsłonić, a raczej Arek będzie odsłaniał, bo ja to się boję jak dziki takich rzeczy. Ja chyba sobie na barierki stanę, słuchaj. Czekaj, bo ja nie wiem sam gdzie stać. Bo tu może wylecieć. Arek zaczyna od tamtąd. Ja tutaj spokojnie patrzę, co jest grane. Zapiekło się, nie?
Zaraz my wyjmiemy.
No bo wchodził tu, widziałeś, nie? Jak nic. Sobie tu wchodził. I co?
Mam.
Co?
Mają dziuplę.
A widać coś tam? Mam przyjść z kamerą, czy...
Możesz podejść. Pokazać. One mają tutaj kanał w dół. Widziałeś tą dziurę?
Idzie ten... A ten kanał dalej idzie? Tam chyba nie, nie? Bo ja też... Nie, właśnie ja tam patrzyłem, Arek. Z drugiej strony ten kanał z tamtym się nie łączą. Bo już, już, już to sprawdzałem. Dobra, czekaj, podejdę teraz do ciebie.
No spójrz, dziurę jeszcze.
A co to jest w tej dziurze? Aha, nie.
No to tutaj, tutaj one przechodzą dołem. Tu dołem idą i tu wchodzą. Dalej. Ale...
Aha, czyli to jest jedynie korytarz.
No.
I wchodzą dalej pod fundament? No ja, pod beton też można wejść, nie?
No. No bo tutaj to ogólnie to jest ten obornik, nie?
No.
Co spływał po świniach.
No.
A i teraz tam na tym betonie stoisz.
No.
Jakby ktoś tutaj z twoich widzów przyjechał i miałby niemiłe przyjemności, uważaj tu, gdzie leży ten sznurek.
No co ty? I co tam jest? Dziura?
Jak ty to wyczaiłeś?
Jak tutaj malowałem. To. No. To jest kanał spływowy do gnojówki. Widzisz to?
Mhm.
To jest normalnie kanał spływowy.
Tak, tak.
On idzie. O, stąd tu, ten kanał spływa i to powinno spływać gdzieś tu do zbiornika, tam na, niżej.
No, no, no. No, no.
No, dlatego wolę się uprzedzić.
No dobra. Czyli one gdzieś...
Ale one, one mają tam dalej.
No, czyli trzeba je otruć, bo nie ma co łapać w ogóle. Nie ma jak.
Tam pod betonem mają na pewno dziurę, tutaj mają wejście.
No właśnie, no. Wszędzie. No nic.
Tutaj na pewno też.
No tu o dziwo zarejestrowałem w, w ciągu całej nocy jednego szczura i to całkiem niedużego.
No.
Więc dziwne, myślę.
Nawet widzisz, w, w drzwiach jest dziura.
No, no, no. Dobra. Lecimy, bo praca goni. A patrzcie, jaki efekt wyszedł końcowy. Tutaj owy, owywapnował Arek wszystkie ściany. Czekajcie, bo aż nawet jest tak biało, że nie chcę się tu sfokusować. Podłoga też. No i mamy czyst, czyściutko, patrzcie, czyściutko. Nic tylko, czego tu brakuje? Czego? Chyba najpierw owie, owieczek, co? Słuchajcie, wkładamy jeszcze yy, derat, stację deratyzacyjną, czy jakkolwiek to <laughs> dobrze wymawiam. E, na szczury, myszy, gryzonie. I tu mają najeść się pewnego fajnej, fajnej kosteczki. Przechodząc przez tą stację się najedzą i pójdą dalej. Tu są, łączą się trzy... No co tam jest, Erek? Właśnie?
Tu.
No. Kolejna.
To jest dziura, która wychodzi Weronika tam.
Aha.
Więc kurczę, coś czuję, że one tu fajnie sobie... No fajnie się bawią ogólnie. Więc damy sobie to tak. I jeszcze dodatkowo...
Nie, ja bym, wiesz, jak to dała? Żeby to wychodziło stąd.
Nie, żeby mogły wejść.
No właśnie nie.
Bo tak to, żeby mogły miały swobodne wejście.
Niech sobie wchodzą.
I ogólnie... Nie wiem, czy to w saszetkach się daje.
Pewnie tak.
Yy... O, jest, już nie mogę.
No i co nam o tym powiesz? <laughs>
Historyczny moment. Skończone grzędy.
Dla ponad trzystu kur. W szybkim przeliczeniu zmieści się tutaj około od trzystu dziesięciu do trzystu pięćdziesięciu nawet i niosek. Także grzędy mamy skończone, powiem wam, no jak spojrzycie sobie tak od, od kurczę, z, że z boku, to no mamy tutaj w sumie dziewięć metrów. I naprawdę było tego, ale w sumie jak na tyle grzęd, to sprawnie to wszystko poszło, bo tyle grzęd powstało... Ile?
Godzinę? Półtora?
No nie, bo jeszcze wtedy zrobiłem, no z cztery godziny?
No.
No ale to nie...
Z małą pomocą.
No, no ale to i tak nie jest... To i tak nie jest, kurczę, dużo te cztery godziny, jak na tyle grząd. I naprawdę jestem zadowolony.
Grzęd chyba, nie? Czy grząd?
Nie wiem. Także powiem wam tak, tak prezentują się grzędy, które już mamy skończone. Jeden etap jest. Arek pociął te siateczki, krato siateczki i w sumie zarąbiście, bo zakup tej całej siatki starcza na całą tą oborę. Więc będzie to zabezpieczenie przed wszelkimi e, szkodnikami. No gryzoniami raczej nie, no bo to jest dwa i pół centymetra. Raczej się to przez to nawet szczur przyciśnie, nie Arek?
Mhm.
No.
Co?
Przez to się przeciśnie.
No.
Szczur?
Mhm.
Nie.
Mhm.
Tak, no.
Uwierz mi, przeciśnie się.
No większy może mieć problem, ale normalny to...
Mniej, mniejsze mogą normalnie się przycisnąć, bo one mają te, te kości takie gumowate i tego.
No.
No co ty?
No.
Ale no do rzeczy. Grzędy skończone, a wam chciałbym podziękować. No i co? Widzimy się w kolejnym. Siemaneczko, elo.